Ja już za późno.
Widziałeś? Dobra, no to zaczynamy nagrywać. A, czy ona się sama plantuje, ta paka?
No tak, tak, już masz zaplantowaną tą pakę. Tylko musisz się wybronić.
A, dobra, ja myślałem, że ty wziąłeś tego odwróconego.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. To potem.
Kurwa mać, myślałem, że mnie widziałeś.
Słyszałem, jak już depczesz, to i tak spanikowałem z tym mołotowem. Musiałem gdzieś indziej rzucić.
A ja nie wiedziałem, że, ty, że ja to, że ten plecy były.
<clears throat> Bo ja tu się odradzam, bo, bo ja się odradzam tam, gdzie jak masz dwójki, nie?
Bo ja tak patrz, myślałem, że ty...
Dwa, dwa, dwa na dwa.
No wiem.
Yy, I tam to ja się tam odradzam. A myślałem, że tam będziesz.
Nie
A nie, czekaj, a losowo się odradzam, dobra. To nie, nie zawsze tam.
wiem. <laughs> Sam beka siebie podpalił. <laughs> Ile ty sobie H P wziąłeś?
<clears throat> dwadzieścia. No trochę mi postrzeliłeś.
A, dostałeś.
No, no.
To bo ja myślałem, że ty w ogóle nie dostałeś. Excellent. Wow. Kurwa, myślałem, że ty może tam będziesz po prostu.
<laughs> Bardzo szybko tu wiesz, o. I od razu gramy, nie? Praktycznie.
Kurwa, <clears throat> myślałem, że tam pójdziesz jednak, a chciałem tam iść.
<laughs>
Ale smoka zobaczyłem, to mówię nie, dobra. Ale czułem, że coś się wydarzy.
Ale ładnie rzuciłem. Myślałem, że co? Ach, myślałem, że z tamtej strony.
Jo.
Kurwa. Dobrze. Kurwa, nie mogę w kurę trafić.
No widzisz, bo masz aimbota tylko na graczy. Przypadek? Nie sądzę.
Kurwa, ale wysz wyszedłeś akurat.
<laughs> Dobra. A, jeszcze ten. Runda finałowa. Easy, easy peasy. Jak to mówią. Ła.
Mhm. A ty tu... Aha, dobra, myślałem, że tam nie możesz wejść dookoła.
Nie mogę. <laughs> Zaraz sam zobaczysz, jak możesz. Wbrew pozorom nie jest to takie łatwe. Wbrew pozorom nie jest to łatwe.
Dobra, pięć pięć było, a ty kurwa trzy zero zacząłeś. Dobra, zamiana drużyn.
Tak, no. <clears throat>
Nie, ja wiem.
Czekałem, aż przyjdziesz. Pół, ale nic nie zadaje mi. Zajebiście. Więcej broni dla mnie. Widziałem, jak przechodzisz przez dym, ale te, ale za późno, no za długo mi było broń.
Ja?
Już miałem strzelać.
Kurde, nawet nie mam czasu, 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 żeby ci broń wziąć.
No.
Kurwa, skampiony tam.
<laughs> Ten z paralizatorem jeszcze szedł sobie, tak. Tak mamy zabroni.
Ja pierdolę. Zamiast kampić, to straciłem awkę.
Ja tak patrzę, kurde, idzie sobie, jak mierzy, jak mierzy, kurde.
Ja pierdolę. Jakie to jest nieuczciwe.
No i teraz jak? Ja... W końcu, w końcu odwróciły się losy. Aimbota teraz włączył.
Kurwa, podpalił mnie. Mhm. Fajnie, że ten full auto dostałeś na całe ciało.
<laughs> Jakby się aimbota, aimbota włączył, to by było. Ła.
Ty, gdzie była paka? Aha, tam.
Po, dru- po, dru- po drugiej stronie.
A ja myślałem, że tam jest.
<clears throat>
Chuj, przejebałem to.
W końcu, ale ładnie, w końcu. No.
A ty tam byłeś.
Nie chciałem ci robić plec, ale nie zdążyłem.
Mhm.
<laughs> Jak pod ten, jak kaczkę, jak kaczunia.
Ała.
<laughs> Kurwa, chciałem granata ci rzucić, bo widziałem, jak w łeb urwałeś, no.
Ale tak, ja tak, ja tak myślałem, gdzie ty jesteś. I chciałem sfejkować na początku, ale kurwa, patrzę, dostaję heada.
A. No.
Się zamyśliłem, że tu będziesz.
Jak to mówią, gówno prawda. Kurwa, jebana ta broń, no. Za wolno, za wolno.
Nie spodziewałem się, myślałem, że to będziesz, że to będziesz tam gdzieś kampić, ale tak patrzę, o. A co, miałeś awkę też?
Też no.
I po co się... Ja w ogóle przybliżyłem na dwa razy i nie mogę trafić.
Ach.
Tak za szybko przeszedłeś.
<laughs> No, tak wygląda ta mapa. A, jeszcze mam ten...
Ja, spoko.
Spoko, no, tylko no.
Dobra, dawaj inną mapę.